Szanowni Państwo, kochani moi, rozpoczynamy nowy program. Znowu dalszy ciąg koncert życzeń.
Te życzenia są takie słodkie, wspaniałe, że już do mnie kobiety piszą, ile ja mam lat, ile...
I, i, chcą, i chcą się umówić z tobą na randki.
A,
Wiem o tym.
a żołnierze jak piszą, obiecują mi, że
Stopień wyższy będziesz miał.
będę miał stopień wyższy u niej, u nich. Oni są...
To za to gratuluję panu, panie Wojciechu. Panie, panie Wojciechu, rozpoczynamy.
Proszę czytać tutaj.
Serdeczne pozdrowienia. Przez pierwsze pozdrowienie będzie od nas. Dlatego o imieniu moim też, ale z Warmii,
Z Olsztyna.
z Olsztyna, miejscowości, tam gdzie ja mieszkałem. I chcieliśmy, ja jako Warmianin, pozdrowić pana
Ten, pa, ten pan Krzysztof to przez telefon ze mną pił piwo.
a
Ja mu życzę zdrowia, ja też wypiję.
i bardzo serdecznie pozdrawiam Krzysztofa z Warmii. Choć ręka brudna, ale pozdrawiam ciebie, mój ziomku, bo jak ja wszystkich nazywam, szanowny państwo kochani, kto o, o imieniu moim to ziom, ziomal jest. I on ma przyjechać do, do nas, do mnie i zapoznam się z nim bardzo dokładnie. Serdecznie pozdrawiam ciebie.
Na gryla.
Serdecznie pozdrawiam ciebie.
<laughs>
Ja i pan Wojciech.
Jak cieplej się zrobi.
Całego serca.
Proszę dalej czytać.
Drugie życzenia puszczę. Pozdrowienie dla wszystkich mieszkańców z Biedaszków koło Kętrzyna. Dziękuję za wspaniałe lato, trunki,
Mocne na pewno.
wspaniałe picie
Na drinki. Zapraszamy na drinki.
z gwinta przesyła łe, łe, da, gos, dre, ale to jakieś takie niepolskie nazwisko, niepolskie nazwisko i imię.
To ja cię do szkoły chyba wyślę, jak nie będziesz tak czytał.
Dolis de Wilkes jakiś.
Dobra, dalej.
Następne życzenia. Chcę pozdrowić. E, tu proszą mnie, przedzwonili do mnie w imieniu o przełożenie egzaminów w szkole, w szkołach z piątego, szóstego, e, ażeby egzaminy byli w innych terminach. Więc kieruję serdeczną prośbę Do wszystkich nauczycieli szkół, gimnazjów, gdzie jest egzaminy, żeby przełożyć te egzaminy. Na inny termin można. Można nawet, przypuśćmy, na siódmy, ósmy listopada przełożyć tego roku egzaminy. A jak yy, coś takiego, to można jeszcze i, i na dłuższy termin.
Dobra, proszę dalej czytać.
Teraz dalsze już rozpoczynam naprawdę yy, życzenia. Pozdrowienia kobiety. Pozdrawiamy kobiety Kasi i Marcina i przyjaciół pozdrawia Dawid. Serdecznie pozdrowienia dla przyja- przystojnego naszego yy, z klubu Fantazja z Jaświł. O, Jaświły, znam miejscowość.
O,
Przesyła Kiro dziewięćdziesiąt jeden.
Disco polo, dobre muza.
Serdeczne pozdrowienia Piotrusiowi a, z Ameryki. Dużo chleba Bożego i zdrowia życzy Karnek. Serdeczne pozdrowienia dla księży z parafii Świętego Krzyża. Dużo chleba Bożego, szczęścia wielu parafian.
I życzymy dużo zdrowia dla nich.
To jeszcze nie koniec. Parafian. Wszystkiego co najlepsze przesyła Mieczysław. Życzymy, dołączamy się, ja i pan Wojtek. Wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, pomyślności i sukcesu dla zawodników klubu sportowego L K S Dom Dąbrowa koło Rzeszowa.
I uśmiechu na twarzy.
Przesyła Ka Karuś.
Trzeba wygrywać mecze.
Pozdrowienie dla e, Regiego Ko Koksa, Wayne'a, Wal, e, Waldemara, e, Prze, Prze, Przemyka Króla, ko, e, Kolonii e, Kolorii Skąpca, Tola, Aleksa i Szymka. Pozdrawia Gienia. Pozdrowienie dla Łukasza Ruszkowskiego przesyła Przemyk Rodeks. Pozdrowienie z, e, z Ługajną dla e, to już dla nas przesyłają z Ługajną. E, wszystkiego najlepszego, a na e, po e, na podpułkownika i objęcia, to już dla pana Wojtka, objęcia stanowiska M O N, M O N. Dziękuję za pozdrowienie, życzy sierżant Witali i starszy kapral Ark Arkadii. Serdecznie pozdrawiamy tam ludzi wszystkich z Ługajnu.
Oraz ja pozdrawiam.
E,
Ja będę miał niedługo lepszy stopień. To, to wtedy będziesz, jak będziesz szedł koło mnie, będziesz się kłaniał, bo będziesz kłaniał się, bo
bo, bo będziesz miał większy stopień. Gratuluję za większy stopień, że e, tobie e, Ługajn e, przyzna wielki stopień. Najserdeczniejsze życzenia, uśmiech, uściski i buziaki dla Donalda Tuska od wiernego elektoratu przesyła Aleks Nowakowski. O panie Nowakowski, to nie te życzenia. Ja tych życzeń nie, nie chcę przesyłać, ale jak pan chcesz, możesz pan sobie darmowo tam gdzieś przesłać. Dlatego wyślę, dlatego tak.
pocztówkę niech sobie pan dla niego.
Napisz pan y, osobiście te życzenia, y, bo ja Donalda Tuska nie uważam za przyjaciela. To dla mnie nie przyjaciel, tylko wróg, który zdradził Polskę, okradał i tak dalej. Nie będę już, nie będę się wypowiadać w koncercie życzeń.
Proszę dalej.
Ale jak chcesz pan, żeby ja...
Nie słyszałeś? Proszę czytać dalej.
Serdecznie pozdrowienie dla Natalii ze Skławy. Zdrowia, szczęścia i dużo chlebka Bożego przesyła M K. Serdecznie pozdrowienie dla pana porucznika Michała D. Dużo chlebka Bożego i sm smacznego szproca życzy chorąży Karol O.
O, konserwy lubią. Nasze konserwy lubią jeść.
Na, panie, panie podporuczniku, konserwy to rybki to jest zdrowe i właśnie dobrze, że pan jesz te konserwy. Pozdrowienie dla wszystkich przyjaciół pijących, na, pijących napojów wyskokowych na
Jakie wyskokowe? To piwo wyskokowe jest? Piwo to jest na zdrowie.
ko, ko libacji u Rolfa życzy Bodzio.
Na zdrowie. Ale dobre piwko.
Pozdrowienie dla wszystkich min Mirabelki,
O.
Miron, Mirków, portalu wykop kropka p l przesyła Michał Białek.
O.
I buziaki przysyła na pewno gorące.
To już było pozdrowienia, ale mogę jeszcze raz powtórzyć. Pozdrowienia dla wszystkich mm, mieszkańców Biedaszków koło Kętrzyna. Dziękuję za wspaniałe lato, trunki wy, wy, wypite z gwinta przesyła we, we,
Albo jeszcze nie wypite. <laughs> Ja z gwinta nie piję, przepraszam bardzo.
wej Dolis Dre Wille Witek, Witek. Pozdrowienie dla pana Bizona. Dziękuję za list i za łącznik. Obiecuję poruszyć yy,